Moja droga, stylizacja, która przyda ci się na pewno.
Dżiny. Właśnie.
Ta prosta nogawka u ciebie naprawdę jest kluczowa. Wystarczy, że będziesz miała kilka par takich jeansów i spokojnie będą ci pasowały do różnych stylizacji. Do tego biały t-shirt z napisem marynarka, sztruks wraca do łask.
W połączeniu z tymi wszystkimi, z marynarką, z t-shirtem, nawet z tą nerką, super.
Podoba mi się ta energia, z którą tu wchodzisz, wychodzisz. Wiele kobiet przy masywnych nogach zakłada bardzo obcisłe spodnie, bo im się wydaje, że przez to się wyszczuplą. No nie.
Ta stylizacja, można byłoby powiedzieć, że kolejny strzał w dziesiątkę. Spodnie, powiem ci, że jak je zakładałam, nie widząc ich, to sobie myślałam, masakra, będę wyglądać jak jakiś... <laughs> Naprawdę. Ale nie spodziewałam się, zaskoczyłaś mnie bardzo. No pomału mi się przestają podobać moje rurki, więc będzie mi się łatwiej z nimi rozstać.
Uff, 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 cieszę się bardzo z tego powodu.
Oj, będzie się działo. Teraz trochę inaczej będę patrzeć na wieszaki, na, na komponowanie ciuchów, na dobieranie sobie i nie będę tak rutynowo chodzić na te półki w sklepie, te, z których zawsze korzystałam, tylko dam szansę może trochę innym stylizacjom.